Już za moment będziemy mogli obejrzeć wielki finał programu Rolnik szuka żony 8, jednak losy jednej programowej pary są już doskonale znane. Kilka dni temu Krzysztof i Bogusia stanęli na ślubnym kobiercu i powiedzieli sobie sakramentalne tak. Teraz 55-letni rolnik zdradza, dlaczego tak bardzo zależało mu na szybkim ślubie. Krzysztof i Bogusia z Rolnik szuka żony 8 planują dziecko. Takiego tempa w programie Rolnik szuka żony jeszcze nikt nie widział. 55-letni rolnik Krzysztof już po kilku dniach znajomości, gdy na jego gospodarstwie zagościła pracowita Bogusia, postanowił oświadczyć się kobiecie. Już wtedy fani randkowego show TVP byli w lekkim szoku, ale gdy okazało się, że para zamierza wziąć ślub jeszcze przed emisją ostatniego odcinka programu w telewizji, to niektórzy zaczęli się zastanawiać, dlaczego rolnik tak bardzo się śpieszy. Sam Krzysztof mówił, a na co czekać? I taki argument, aby nie marnować życia, tylko brać je za rogi, wydawał już się rozsądny, ale teraz Super Express, powołując się na rozmowę rolnika z tygodnikiem Na Żywo, informuje, że Krzysztof i Bogusia planują wspólne dziecko. Bardzo chcielibyśmy doczekać się jeszcze wspólnego dziecka. Jednak zanim to nastąpi, pojedziemy podróż poślubną do Londynu i nacieszymy się sobą, miał powiedzieć Krzysztof w rozmowie z Na Żywo. W tej samej rozmowie 55-latek opowiedział o kulisach ślubu. Zaręczyliśmy się po 5 dniach. Nie mogliśmy czekać. Znaliśmy się zaledwie 2 tygodnie, kiedy się do mnie przeprowadziła. Wtedy też ustaliliśmy datę ślubu. Początkowo myśleliśmy, by czekać aż do Bożego Narodzenia, ale potem uznaliśmy, że ostatni weekend listopada będzie lepszy. Ostatecznie w sali bankietowej w gminie Świętajno bawiło się z nami 50 osób. Myślicie, że Krzysztof i Bogusia, którzy mają dzieci z poprzednich małżeństw, doczekają się wspólnego potomstwa?